Lubań. Ruszamy z Ochotnicy Dolnej na zachód słońca. Godzina trzynasta trzydzieści. Idziemy. Piękne słońce. Coś pięknego. Widoki są przepiękne. Naprawdę, coś pięknego. Gdzieś w oddali widać wieżę, więc jesteśmy blisko. Zaraz powinniśmy być.
O, rozejście szlaków. Lubań dwadzieścia minut. Więc został mi tylko już ten stromy odcinek i jesteśmy na wieży. Ale piękne widoki. Coś pięknego. Pozostał mi najbardziej wymagający odcinek trasy. Już pod samą wieżę. Idziemy. Jak na razie nie jest jakoś mega stromo, więc idzie się bardzo przyjemnie. Coś pięknego. Jest Lubań.
Jest Lubań zdobyty.